Cześć, z tej strony Przemek, witam Was na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o tym akwarium biotopowym, które założyłem jakiś czas temu. W poprzednim filmie mogliście zobaczyć, jak tworzę do niego aranżację. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to serdecznie Was zapraszam do jego obejrzenia. Zobaczycie tam, jakiego sprzętu użyłem, podłoża, korzeni, no i jak to wszystko w ogóle powstało. Także karta na górze po prawej stronie odniesie Was właśnie do tego filmu. A dzisiaj powiem Wam, jakie finalnie użyłem tu rośliny, no i co żyje w tym akwarium, bo na pierwszy rzut oka wygląda jak puste, ale jak się przyjrzycie bliżej, to już zobaczycie coś naprawdę ciekawego. Zacznijmy sobie od roślin. W podłożu posadziłem walisnerię nanę. Walisneria, myślę, że w większości z Was będzie Wam znaną rośliną. Od wielu, wielu lat używana przez akwarystów, niewymagająca roślina, bardzo szybko rośnie, poprzez kłącza rozmnaża się i porasta duże części w akwarium. Wymaga dosyć dużej kontroli, ale tutaj mamy odmianę Nana. Tak jak wcześniej wspomniałem, jej liście są znacznie cieńsze i nie rośnie tak wysoko jak ta standardowa odmiana, co dla mnie jest akurat zaskoczeniem. Myślałem, że ona będzie tutaj troszeczkę wyższa, no ale wcale to nie przeszkadza, dalej dobrze to wygląda. Tutaj ona już zaczęła zrzucać stare liście, te, które miała na początku po przyjściu ze sklepu. I mamy już świeży wzrost, gdzieś te kłącza też zaczynają się pojawiać. I myślę, że w ciągu najbliższych paru miesięcy stworzy ona tutaj naprawdę ciekawy efekt, zagęszczając się tam z tyłu, wychodząc między korzeniami pewnie. Myślę, że będzie to dobrze wyglądało. I na pewno dla ryb dodatkowe schronienie, będą się czuły dużo bardziej komfortowo, niż gdyby tam nic nie było. A na powierzchni mamy roślinkę taką jak Salvinia natans. Jest to roślina pływająca, jedna z drobniejszych roślin pływających, bo mamy jeszcze do wyboru pistię, chyba najpopularniejsza, z bardzo długimi korzeniami. Ja tutaj nie chciałem takich bardzo dużych korzeni, długich korzeni. Mamy jeszcze Fluitans fluitans, którego tutaj też dałem, ale on przez to, że jest filtr kaskadowy, ciągle Spadał jakoś na dno, filtr go zaciągał, także przetrwała tylko ta salwinia. No i mamy jeszcze rzęsę, tej rzęsy tutaj troszkę też jest. Myślę, że ona z czasem dosyć szybko pokryje całą powierzchnię wody. Trzeba będzie ją usuwać, ale to dobrze, bo tutaj wiele roślin nie ma, także te rośliny, które szybko rosną, będą wciągały te związki azotowe i zapewniały stabilność biologiczną dla akwarium. No oprócz tego dodatkowy cień i te ryby, które tu mieszkają, będą się czuły swobodniej. No a co do ryb. Dzięki za wszystkie propozycje. Większość z Was proponowała pielęgniczki Ramirezy, pielęgniczki kakadu. I są to fajne rybki, ale że tak powiem, przejadły się. Można je zobaczyć na każdym kroku. Kiedyś widziałem właśnie pielęgniczki borelli. Nawet trzymałem je w zbiorniku roślinnym, ale bardzo rzadko wypływały, były zawsze gdzieś tam przytłumione przez te inne ryby i chciałem poświęcić im stuprocentową uwagę, że tak powiem, i żeby miały spokój i podziwiać ich piękno, ich ciekawe zachowanie właśnie w tego typu zbiorniku. I wydaje mi się, że to są też jedne z mniejszych pielęgniczek. Akwarium nie jest za duże, więc wybór padł właśnie na nie. I teraz opowiem Wam troszkę o tych pielęgniczkach. Pochodzą one z Ameryki Południowej, występują na obszarach Brazylii, Paragwaju i północnej Argentyny. Zamieszkują przeważnie płytkie, brunatne wody w dorzeczach Paragwaju u Parany. Także myślę, że takie akwarium naprawdę świetnie odwzorowuje ich naturalne środowisko, piaszczyste dno pokryte liśćmi, kawałki drewna, no i sporo, sporo kryjówek. Także myślę, że z czasem, kiedy one się tutaj zadomowią, podrosną, może nawet zaczną się tutaj rozmnażać. Przynajmniej taką mam nadzieję. Są to ryby wszystkożerne, ale w naturze odżywiają się głównie małymi skorupiakami, małymi owadami, dlatego tutaj na razie i głównie dostają mrożonki. Na początku te ryby, zresztą dalej, bo one są tutaj od około tygodnia, były bardzo nieśmiałe, tylko delikatnie wypływały ze szczelin między korzeniami, żeby tylko zobaczyć, czy nic im nie zagraża. I jeśli tylko pojawiał się jakiś ruch przed akwarium, natychmiast się chowały. Szczególnie samica. Samica do tej pory jest taka strachliwa i co ciekawe, bardzo przegania samca.
Samiec natomiast już eksploruje to akwarium. Kiedy wrzucę mrożonki, podpływa i skubie, także naprawdę cieszy mnie to, że pobierają pokarm, bo to oznacza, że wszystko jest w porządku w akwarium. Gdyby nie pobierały pokarmu, no to trzeba by było się martwić i doszukiwać przyczyny, co jest nie tak. Natomiast na szczęście nie ma takiej potrzeby. Ryby są jeszcze blade, niewybarwione. Myślę, że ten stres, dodatkowo są to młode rybki, także dałbym im około miesiąc, dwa i wtedy myślę, że zaczniemy widzieć to ich piękne ubarwienie. Są to pielęgniczki Borelli w wersji opal, to znaczy, że te łuski na ciele mają, szczególnie samce, takie bardziej opalizujące w kolorze niebieskim. Standardowe pielęgniczki Borelli są bardziej żółte. Jeśli chodzi o minimalny wymiar dla tych ryb, to akwarium wielkości 54 litrów. Tu mamy 64 litry i naprawdę myślę, że to jest dla nich wystarczające. Temperatura wody, dosyć szeroki zakres. Wyczytałem, że w niektórych częściach Argentyny znaleziono je w wodach, które tymczasowo miały temperaturę do nawet 12 stopni. Oczywiście po pierwsze ciężko uzyskać taką temperaturę w akwarium, po drugie jednak zalecana jest temperatura 20 do 26 stopni i tutaj mamy 25 stopni. Oczywiście nie polecałbym trzymać ich w temperaturze niższej niż 20 stopni. pH, jakie jest zalecane dla tych ryb, to od 5 do 8. Myślę, że tutaj spokojnie koło 6,0 przez te wszystkie korzenie oraz podłoże z yokuchi, które tutaj nam na pewno mocno zakwasza tą wodę. Nie mierzyłem tutaj parametrów wody. Przez to, że woda jest o zabarwieniu takim herbacianym, to stwierdziłem, że te testy mogą być przekłamane. Dajcie znać, czy ktoś z Was robił kiedyś testy wody w akwarium Blackwater i czy w ogóle widać jakiekolwiek wyniki na testach kropelkowych.
Pokażę Wam jeszcze harmonogram, jaki tutaj jest przy tej lampie. Teraz się świeci na trybie manualnym, bo jest późno i lampa już dawno w trybie auto się wygasiła. Przejdźmy sobie do auto. No i tak jak mówiłem, jest tutaj już dosyć ciemno. Lampa się świeci pełną mocą od godziny 7:30 do godziny 14:30, czyli 7 godzin. No, lampa na ten wymiar akwarium jest mała, plus zabarwienie tej wody sprawia, że tego światła dociera tam znacznie mniej. Ale to w niczym nie przeszkadza, bo rośliny są mało wymagające i tego światła jest tutaj dla nich wystarczająco. I oprócz tego mamy tutaj wschody, które rozpoczynają się dosyć wcześnie, trwają do 6:30, taki zmierzch. I do 7:30 właśnie wzrasta nam to do 100%. Tutaj około godziny 11 mamy pucharek, czyli najbardziej naturalny balans bieli. A możemy sobie też go zmienić na taki bardziej pomarańczowy. Wtedy to wrażenie czarnych wód jest jeszcze spotęgowane i wygląda naprawdę ciekawie. Ale jeśli chodzi o obserwację ryb, to naprawdę najlepiej wygląda tutaj ten pucharek i te ryby przejawiają już bardzo fajne kolory, jak możecie to teraz zobaczyć. Mogę Wam jeszcze puścić demo. Więc mamy to oświetlenie nocne, które tutaj ciężko zauważyć w tym momencie. Później lampa delikatnie się rozświetla i z powrotem przygasza. Wróćmy do trybu manualnego. Jakie mam przemyślenia jeszcze tutaj? To zastanawiam się, czy wpuszczenie około 10 sztuk neona zielonego nie spowodowałoby, że te pielęgniczki byłyby bardziej śmiałe. No i fajnie by tutaj też było coś widać pływającego właśnie w toni cały czas. To akwarium tak nabrałoby trochę ruchu. Te neony też oczywiście w naturalnych warunkach żyją w podobnych wodach, także myślę, że czułyby się tutaj świetnie i ten ich połyskujący neon na pewno świetnie by to wyglądał. Dajcie znać, co myślicie o takim pomyśle, czy jednak zostawić w spokoju te pielęgniczki i dać im się spokojnie tutaj zadomowić.
Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Jeśli Wam się podobał, to zostawcie jakiś znak, czy to komentarz, czy łapkę do góry oraz subskrypcję, bo w kolejnym filmie będę opowiadał o akwarium znajdującym się tuż za mną. Jeszcze raz dzięki, do zobaczenia.